Kiedy ostatni raz naprawdę odpocząłeś? Tak całkowicie. Bez wyrzutów sumienia. Bez myśli, marnuję czas, powinienem coś robić, inni tyle osiągają, a ja siedzę? Dla wielu ludzi odpoczynek stał się problemem. Zamiast relaksu napięcie. Zamiast spokoju frustracja. Zamiast oddechu poczucie winy. Bo jak to tak, nic nie robić? Ktoś ci kiedyś wmówił, że wartość masz tylko wtedy, gdy działasz. Że odpoczynek to lenistwo. Że trzeba być produktywnym, zaradnym, skutecznym. Zawsze. A ty w to uwierzyłeś. I teraz, nawet gdy masz wolne, nie potrafisz z niego skorzystać. Leżysz na kanapie, ale twój umysł i tak biegnie. Patrzysz w sufit i masz wrażenie, że zaraz eksplodujesz od nadmiaru niezałatwionych spraw, myśli, bodźców. Odpoczynek nie daje ci ulgi. Daje ci lęk. I to nie jest twoja wina. To wynik życia w świecie, który gloryfikuje działanie, a wyśmiewa ciszę. W którym odpoczynek trzeba sobie zasłużyć. W którym robienie niczego urasta do poziomu zagrożenia dla poczucia wartości. Znasz to? Bo ja znam aż za dobrze. Opowiem ci historię. Basia pracowała w marketingu. Szybkie tempo. Dużo bodźców. Deadline gonił deadline. W końcu jej ciało powiedziało stop. Ataki paniki. Bezsenność. Zmęczenie tak głębokie, że płakała, myjąc zęby. Poszła na zwolnienie lekarskie. I wtedy, zamiast ulgi, poczuła wstyd. Leżę. Nic nie robię. Ludzie pracują, a ja? Kim ja teraz jestem, skoro nic nie daję światu? Myślała. Terapia pomogła jej zrozumieć jedno. Przez całe życie była uczona, że musi być przydatna, by zasługiwać na miłość. Odpoczynek był zagrożeniem, bo przestawała być potrzebna. A jak nie była potrzebna, czuła się nikim. Może i ty tak masz. Że odpoczynek włącza ci wyrzuty sumienia. Że nawet w wolne dni myślisz o tym, czego jeszcze nie zrobiłeś. Że nawet relaks zamieniasz w zadanie do odhaczenia. Ale wiesz co? Odpoczynek to nie nagroda. To potrzeba. Tak jak sen. Jak jedzenie. Jak oddech. Brak odpoczynku nie czyni cię bardziej wartościowym. Czyni cię zmęczonym. I im bardziej zmęczony jesteś, tym trudniej ci działać. Tym mniej siebie lubisz. Tym większe wyrzuty sumienia. I tym bardziej się zapętlasz. To nie lenistwo. To zużycie. I tego nie naprawisz kolejnym działaniem. Tylko zatrzymaniem. Ciszą. Byciem.
Nie po to, by potem znowu działać. Ale po to, by zrozumieć, że jesteś wartościowy nawet wtedy, gdy nie robisz nic. Twój organizm nie potrzebuje pozwolenia na odpoczynek. On go potrzebuje jak powietrza. Jeśli ciągle zaprzeczasz temu potrzebowaniu, ciało i psychika prędzej czy później ci to pokażą. I wtedy już nie odpoczniesz, bo chcesz. Odpoczniesz, bo musisz. A może by tak wcześniej? Może by tak dzisiaj? Może by tak uznać, że robienie mniej to też decyzja, która buduje twoje życie. Że nie musisz wciąż udowadniać swojej wartości. Że wystarczy być. Bez planu. Bez celu. Bez produkowania efektów. I w tym byciu powoli wraca siła. A jeśli czujesz, że właśnie teraz potrzebujesz wsparcia w nauce, w emocjach albo po prostu w ogarnięciu codzienności, jesteśmy tu dla ciebie. Jeśli ty albo twoje dziecko potrzebujecie korepetycji z sercem i zrozumieniem, nasz zespół pomoże. Tak, by nauka była spokojniejsza, prostsza i bardziej skuteczna. A jeśli szukasz więcej treści, które pomagają wrócić do siebie, subskrybuj nasz kanał. Bo Edukowo to nie tylko wiedza. To miejsce, w którym uczysz się życia z nową energią. I jeśli też masz dość tego wewnętrznego przymusu ciągłego działania, zostaw komentarz: uczę się odpoczywać. Niech to zdanie będzie twoim pierwszym oddechem. A może nawet początkiem zupełnie innego życia. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.